Dzień dobry wszystkim, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Już mi zabrałaś ten.
Muszę się przysiąść, mamy jeden mikrofon.
<laughs> Tak. No i chciałam powiedzieć właśnie, że kilka dni temu były wspomnienia o świętym Maksymilianie Maria Kolbe.
Nawet wspomnienie liturgiczne było.
Tak, jesteśmy w takim niesamowitym miejscu.
No i mamy bardzo ciekawego i niezwykłego gościa, ojciec Mirosław Kopczewski.
Kopczewski.
Ja zawsze mówię ojciec Mirosław K., ponieważ doskonale wiecie, że ja przekręcam nazwiska i po prostu zawsze przekręcę, nigdy w życiu nie zapamiętam tak, jak to mają dyslektycy i dysortografowie, tak się odmienia chyba.
Tak, ale wracając do tego cudownego miejsca, to chciałam właśnie powiedzieć, że jesteśmy w Niepokalanowie, w klasztorze Franciszkanów i co najważniejsze, w celi Maksymiliana Kolbe. I ojcze, chciałam zapytać, czy to z tej celi właśnie była ta ostatnia droga Maksymiliana?
Dokładnie tak, 17 lutego 1941 roku święty Maksymilian tutaj siedział, dyktował ostatnie notatki do książki. Zadzwonił telefon z furty, że przyjechało gestapo i chce rozmawiać, chce widzieć przełożonego. I ojciec wtedy poszedł, przyszło czterech esesmanów tutaj do góry, podali listę braci, ojców i tych ojców wywieziono. Maksymiliana. Był to bardzo smutny dzień dla Niepokalanowa, bo nikt nie wiedział gdzie, po co, w jakim celu święty Maksymilian został wywieziony.
No wtedy został wywieziony, to jest to drugie wywiezienie chyba już na Pawiak, tak?
To jest to drugie wywiezienie. Tak, pierwsze wywiezienie miało na początku września 1939 roku, wtedy cały klasztor był wywieziony. Zostało tylko dwóch braci do opieki nad chorymi, natomiast wszyscy zakonnicy, ci, którzy byli w klasztorze, bo wcześniej postanowieniem prowincjał zdecydował, żeby kto może, żeby jechał do domu, żeby tak uratować jak najwięcej zakonników, ale zostało już około 40 braci, w większości braci, było też kilku ojców i wtedy esesmani wszystkich tutaj zebrali. Najpierw pognali bodajże na stację w Sochaczewie, tam na wagony i w trzech miejscach, w trzech obozach takiej pracy przymusowej. Wrócili 9 grudnia tego samego roku. Zostali uwolnieni oczywiście 8 w
No i jakże by mogło być <laughs> inaczej?
Niepokalane Poczęcie Najświętszej Maryi Panny.
Dzisiaj tak naprawdę chcemy Wam przybliżyć postać Maksymiliana.
Tak, bo wiele osób myśli, że świętym został dlatego, że właśnie zginął w obozie. A tak naprawdę to było uwieńczenie całego życia tym męczeństwem, prawda? Prawda, ojcze? Tak to było tak z dwóch stron i tak nie wiem, po środku. Proszę.
Myślę, że tak. To znaczy pamiętamy o tych dwóch koronach, które jako małe dziecko
Ja myślę, że nie wszyscy w ogóle znają tę historię, bo to my będąc w kościele znamy, ale są na pewno osoby, które może nigdy nie słyszały o tych dwóch koronach.
W krótkich słowach, święty Maksymilian urodził się w 1894 roku w Zduńskiej Woli. Był drugim synem w rodzinie Juliusza i Marianny. Łącznie w tej rodzinie urodziło się 5 dzieci, z tego 3 zostało wychowanych i został ochrzczony w dniu urodzenia. 8 stycznia się urodził i po południu o godzinie 15 tata i chrzestni zanieśli go do kościoła i w kościele otrzymał chrzest święty i dostał imię Rajmund. Także my wszyscy znamy go jako Maksymilian. W dzieciństwie nazywano go Mundek, zdrobniale. I był bardzo żywym chłopcem, interesujący się wszystkim. I z tym jest związana taka historia, że kiedyś mama zostawiła go samego w domu z młodszym braciszkiem, żeby się opiekował i też żeby pilnował obiadu. No, Mundek oczywiście zajmował się, ale w pewnym momencie przybiega kolega, woła: Mundek, Mundek, chodź szybko, u nas w domu lęgną się kurczęta. To była taka wielka atrakcja. Teraz nikt by nie poszedł. Nawet nie wiem,
A nie wiadomo, nie wiadomo.
czy ktoś wie, jak się lęgną kurczęta.
Ja widziałam na filmie.
Ja widziałem w naturze. <laughs> I Mundek poszedł i zapomniał o Bożym świecie. Kiedy wrócił, mama już była w domu, także obiad się spalił, braciszek zapłakany i mama wtedy na niego nakrzyczała: Mundek, Mundek, co z ciebie wyrośnie? I ten chłopiec miał wtedy około 8, może 10 lat. Wziął sobie te słowa głęboko do serca, poszedł do kościoła, do przedfigury Matki Bożej. Uklęknął i spytał się Maryi: opowiedz, co ze mnie wyrośnie, bo nawet moja rodzona mama załamuje nade mną ręce. I wtedy, tak jak mamy przekaz, to było w Pabianicach w kościele świętego Mateusza. Teraz ten obraz został odnowiony, tam można go zwiedzać i myślę, że warto pojechać właśnie do Pabianic, zobaczyć ten obraz, gdzie Matka Boża rzeczywiście stanęła. I to spotkanie właśnie z małym Maksymilianem, małym Mundkiem.
Pokazała mu dwie korony, którą chcesz, czerwona i biała. Jeśli mówimy o świętym Maksymilianie, to te dwie korony charakteryzują całe jego życie. Bo biała oznacza świętość, taką czystość, taką...
I czystość.
On bardzo pracował nad sobą, prowadził dzienniczek, regularnie odprawiał dni skupienia, rekolekcje, także regularnie się spowiadał. Miał też troszeczkę problemy ze skrupułami, tak.
Tak, skrupulanctwo.
Skrupulant, tak.
Mhm.
Tak.
Także, a druga czerwona oznaczała męczeństwo. I nikt o tym nie wiedział, że mały Mundek miał tą łaskę, tylko jego mama zwróciła uwagę na ogromną przemianę. Raptem ten chłopak stał się posłuszny, bardzo dużo się modlił. Każdą chwilę wykorzystywał, abyśmy mieli w domu taki ołtarzyk, gdzie była obraz Matki Bożej Częstochowskiej. No i mama jest, no coś się stało, bo to jest niebywałe, żeby dziecko samo z siebie przeszło taką przemianę. Zmusiła go do powiedzenia. I on wtedy powiedział, proszę, żebyś nikomu nie mówiła, ale wtedy i wtedy, kiedy się modliłem, Maryja zeszła do mnie do ołtarza i zaoferowała mi te dwie korony, a ja wziąłem obie. <laughs> Także
Mm.
Takie ciężkie do przyjęcia dla mamy. Myślę, że zwłaszcza ta czerwona korona.
tak, z tym, że to też jest przekaz jego mamy, Marianny, że on jako dziecko modlił się o łaskę męczeństwa. Dziecko kilkuletnie modli się o łaskę męczeństwa i
Mi się Teresa z Avila przypomina. Ona też miała taki pomysł.
jedną z pierwszych mszy, którą odprawił, to było o łaskę męczeństwa dla siebie. Także to nie było tak, że on uciekał od męczeństwa, tylko wiedział, że ofiarować swoje życie dla Chrystusa to jest największa cześć oddana Bogu, największa jakby łaska, którą możemy tutaj...
A ktoś złośliwy by powiedział, że to jest najprostsza droga do nieba.
Tak, to jest najprostsza droga do nieba, z tym, że no nie każdy się odważy być męczennikiem.
Dokładnie.
Trzeba wytrwać też w męczeństwie, bo nam się tak łatwo mówi, ale męczeństwo to nie jest tylko, że ktoś mi gardło przyjdzie poderżnąć, bo to nieraz jest długie prześladowanie, kiedy daje się wybór, kiedy człowiek może wyrzec się Chrystusa, żeby ratować życie, nie?
Dokładnie. Tak, no też Maksymilian nie zginął od kuli, tak, w jednym momencie, tylko po prostu była to śmierć głodowa ileś tam czasu trwająca i to po prostu.
Tak. Około 2 tygodni, tak. I został dobity zastrzykiem z fenolu.
Mhm. Tak.
No dziwne to są lasy świętego Maksymiliana, bo on jako chłopak nie miał szans na edukację.
No,
O!
a był taki mądry.
Ponieważ był taki mądry.
Przecież był przeinteligentnym człowiekiem.
Naprawdę.
To
Może dlatego, że miał dwa imiona?
rodziców było stać na wychowanie, na wykształcenie tylko najstarszego syna Franka, I tak myśleli, żeby Franka wykształcić, żeby został kapłanem, ponieważ oni, zarówno Marianna, jak i Juliusz, byli bardzo pobożnymi ludźmi. Marianna chciała zostać, w ogóle ofiarować swoje życie Bogu, wtedy zakony były zamknięte i zgodziła się założyć rodzinę pod takim warunkiem, że jej mąż nie będzie przeklinał, nie będzie wódki pił i że założą chrześcijańską rodzinę, prawdziwie chrześcijańską. Jako małżonkowie razem wstąpili do trzeciego zakonu franciszkańskiego.
Mhm.
I kiedy Juliusz otrzymał spadek, to zrzekł się spadku, bo chciał żyć ubogo. Nigdy nie mieli własnego mieszkania na własność. Wszystkie te mieszkania często zmieniali lokum, były wynajmowane.
Mhm. A tutaj wiem, mamusia pyta o te dwa imiona,
O dwa imiona, dlaczego Maria?
bo miała dopytać, wiecie, się umówiliśmy, że ona dopyta, dlaczego Maksymilian Maria.
Dlaczego?
I dlatego tak wtrąciła.
Tak, ale jeszcze chciałam...
<laughs>
<laughs> Nie, bo jeszcze chciałam powiedzieć, że mama Maksymiliana była położną, prawda?
Odpowiedź: mama była, to
Tak jak
Tak
znaczy
mamusia.
została.
W którymś momencie została.
wtedy to się nazywało
Akuszerka?
Akuszerka. Mhm.
arkuszerka, tak? Z tym, że to nie była praca zarobkowa, tylko to była taka służba, bo normalnie zajmowała się wychowaniem dzieci, prowadziła też sklepik, mieli też warsztat tkacki, także utrzymywali się z czegoś innego.
Pomoc. Mhm.
Natomiast chodziło się pomagać w porodach tak charytatywnie, że tak powiem, pomoc sąsiedzka, nie?
Akuszerka. Teraz jest położna.
Arkuszerka, tak. I zresztą z tym z zawodem, z tą posługą Marianny, to się związana właśnie wykształcenie Maksymiliana, bo kiedyś mama posłała go do apteki, żeby zamówił lek.
Mhm.
I podyktowała mu po łacinie nazwę. I on bardzo dokładnie powtórzył. Aptekarz zdziwiony, taki mały chłopak, i po łacinie tak pięknie mówi i pyta się, a skąd ty to wiesz? Uczysz się? Nie, nie uczę się. A dlaczego się nie uczysz? Dlatego, że nie mamy pieniędzy. To przychodź, ja będę cię uczył. I aptekarz zaczął go uczyć, potem jeszcze jeden z wikariuszy w parafii także przygotował Maksymiliana i Maksymilian zdał do tej samej klasy, co jego starszy brat.
Mhm.
I tak z Bożą Opatrznością nie jeden Kolbe, a tak naprawdę to trzech wstąpiło do Franciszkanów.
Do Franciszkanów.
A teraz wracam jeszcze do mojego pytania.
Imiona.
O, czy tak właśnie, dlaczego Maria? Bo...
Tak jak mówiliśmy na początku, w ogóle to jego imię chrzestne to jest Rajmund.
No tak.
Wstąpił do zakonu i tam dostał imię Maksymilian. Nie wiem dokładnie, czy sam sobie wybrał to imię, czy zostało ono wylosowane. Natomiast bardzo pasowało dla niego, bo on żył według maksymy maksimum dla Boga, minimum dla siebie. Natomiast przy ślubach wieczystych, które składał w Rzymie, Maksymilian przyjął jeszcze dodatkowo imię Maria w cześć Matki Najświętszej, ponieważ jej oddał całe swoje życie i on sobie nie wyobrażał swojego życia bez Maryi.
Zakochany w niej był, prawda?
No po uszy.
Po uszy.
Ale myślę, że to jest...
Zresztą widać, bo to jest ta figurka, to jest figurka Maksymiliana, prawda? Ona jest oryginalna.
To znaczy, nie wiem, czy ona jest dokładnie ta sama, która stała wtedy na biurku. To jest na pewno jego biurko, przy którym on, że tak powiem, pracował.
Mhm.
Ja bym powiedział, że to jest komputer na tamte czasy, taki segregator.
Mhm. Można tak odsłonić trochę.
Zresztą jak widać na starych zdjęciach, to zawsze wydaje się, że tam jest bałagan, natomiast myślę, że Maksymilian doskonały porządek. On wiedział, co gdzie
Bo tutaj widzę
No to
leży.
ojciec Rafał, napisy.
wszystko.
Jeszcze zostało troszeczkę napisów takich.
No tak jak u nas segregatory w dniu dzisiejszym, tak?
Mhm.
A z tyłu tam jeszcze jest łóżko Maksymiliana.
Tak. Łóżeczko z
Tak,
Tak.
kocem.
ustawiałyśmy właśnie kamerkę, żeby było widać.
<laughs> Żeby było widać.
Z tyłu jest łóżko z kocem Maksymiliana, które jeszcze musieliście napisać, żeby nie dotykać, bo ludzie ubrywali kawałki.
A tam jest...
No niestety byli tacy, którzy przychodzili z nożyczkami
Widzicie?
i teraz niestety no.
A tam jest jeszcze druga sala. I tam...
Tak, to ta cela, w której my jesteśmy, to jest jego osobista cela, gdzie on mieszkał. Obok był sekretarz. I sekretarzowi dyktował teksty do książki. Sekretarz też notował różne informacje do przekazania na różne działy, różnym ojcom, ponieważ w tamtych czasach, o których mówimy, kiedy wrócił z Japonii 36-41, w klasztorze było ponad 700 braci.
To jest niebywałe. To w tej chwili klasztor jak ma ponad
Tak.
Przedsiębiorstwo.
stówę, to jest dużo, ale też pewnie przyjedziemy, bo już się umawiałyśmy, że przyjedziemy o Niepokalanowie samym w sobie będziemy mówić, ale chociaż namiastkę powiedzmy, ponieważ to, tak jak już padło tutaj z ust ojca, to było przeogromne przedsiębiorstwo, to było absolutnie wszystko.
Tak, o klasztorze będziemy mówić.
Niepokalanów był samowystarczalny przecież.
No tak, ja
To jest miasto takie tak naprawdę.
zacznę może od tego, co jeszcze chciał zrobić. No chciał zrobić lotnisko. <laughs> I telewizję.
I telewizję. I rakietę kosmiczną.
Radio już było. Rakiety.
Ale to prawda, że opatentował wzór na rakietę kosmiczną?
Wiem, że pewne opracowania były złożone do Urzędu Patentowego.
Coś czytałam takiego.
Nie wiem, czy to chodziło o rakietę. On to nazwał aeroplan. To takie urządzenie do latania, które właśnie miało wynosić w przestrzeń kosmiczną.
No to pewnie.
Takie obliczenia, on to nie to, że tylko sobie jako dziecko, czy tam jakiś młody licealista namalował, on to wyliczał dokładnie, także
No bo też był fascynantem chyba matematyki i fizyki.
matematyka, fizyka to były jego konik. Projektował fortecę, na przykład jak we Lwowie był to fortyfikację dla Lwowa, jak ulepszyć.
Taki szalony człowiek.
Szerokich horyzontów, człowiek, który interesował się też światem i który chciał najnowsze wynalazki zastosować w ewangelizacji.
Pozytywnie. Czyli dzisiaj by się odnalazł w tej nowej ewangelizacji?
Nie bał się. Myślę, że tak, z tym, że też trzeba pamiętać jedno, że pomimo środków technicznych to i tak stawiał na kontakt osobisty. <laughs>
I to prawda.
No i to by było dobre.
Nie uratujemy braku kontaktu osobistego też i teraz tymi filmikami, ale chociaż w tej pandemii staramy się coś pomóc, tak? Dla tych, którzy nie mogą się przemieszczać.
Ale tu wrócimy i zobaczymy, tak.
Wrócimy na pewno, ponieważ historia Niepokalanowa, jak Niepokalanów powstawał, jest przeciekawa, ale jeszcze do Maksymiliana.
Tak.
Czy ojciec wie, kiedy pojawił się w jego sercu ten kult Niepokalanej? Czyli Niepokalana, wszystko na Niepokalaną. Jak to się stało? Bo to, że spotkał Maryję, to wiemy, ale właśnie ten jej tytuł, prawda?
Znaczy,
Niepokalana.
no to pierwsza inwestycja, którą dokonał, to był zakup figurki Niepokalanej. Dostał wtedy 5 groszy. Był to odpust świętego Przemienienia Pańskiego w parafii świętego Mateusza w Pabianicach.
Nie wiem, co nam się ze światłem stało, przepraszam was najmocniej, ale nie rozumiem.
I za te 5 groszy kupił właśnie figurkę taką, bo chciał mieć własną, pomimo tego, że zawsze była w rodzinie, <laughs> to chciał mieć własną figurkę.
A już się zrobiła.
I
I właśnie taką malutką, czy taką wielką kupił?
nie, kupił malutką na tyle, na ile go było stać, ale zainwestował całe 5 kopiejek, nie?
No 5 5 groszy? 5 kopiejek.
No 5 kopiejek czy 5 groszy, bo wtedy jeszcze był zabór rosyjski, to raczej 5 kopiejek to było, bo to był okolice Łodzi, także.
A jeszcze wracając do tamtej sali, to są tam rękopisy,
Są ręk, tak, tak.
prawda? Super
<laughs>
Maksymiliana rękopisy.
Maksymiliana, tak. I tam właśnie wyczytałam coś takiego, no pewnie dzisiaj, jakbym tak powiedziała, to nie jeden z księży powiedział, że herezję opowiadam, tak? Że Lucyfer, gdyby zwrócił się do Matki Boskiej, to byłby o ratunek
O ratunek. Gdyby był w stanie wymówić imię Maria.
Maryja. Mhm.
Maryja, tak, to byłby
Wyzbawiony.
Mhm.
wyzbawiony.
Jest to myśl zaczerpnięta od jednego ze świętych, z którym na pewno Maksymilian się utożsamiał i on wierzył, że Matka Boża może największego grzesznika uratować, jeśli ten zwróci się do niej o ratunek.
Ponieważ wierzył, że jako Niepokalana, ta, która nie ma grzechu, ona ma ogromne, jak to powiedzieć, zasługi, wpływ na Pana Jezusa, tak?
Chody ma takie. <laughs>
No można powiedzieć.
No, czyli możemy tak powiedzieć, słuchaj, jeżeli nas teraz oglądasz i być może jesteś osobą, która właśnie uznaje siebie za tego bez ratunku, że już tak narozabiłaś, tego największego...
Albo tego największego grzesznika, który już stoi na drodze do potępienia.
I ja kilka razy słyszałam takie, a na mnie tam już węgielki, prawda, w piekle czekają. Nie, nie, nie. Wołaj Maryję, ona cię przeprowadzi. Widziałam kiedyś taki obrazek, jak święty Piotr przychodzi do Pana Jezusa, taki mem, a za nim Maryja stoi i wciąga ludzi po różańcu.
Mhm.
I mówi Pan Jezus do świętego Piotra, mówi, nie martw się, nie martw się, mamusia zawsze chce pomóc.
<laughs>
Więc wołajcie do Maryi. Maksymilian wiedział, co robi i to jest absolutnie uniwersalne i będzie aktualne zawsze.
Mhm.
Ale ojcze, proszę powiedzieć, co tutaj się dzieje dzisiaj, w tej chwili, tak? Tu jest wielkie zawierzenie, tak?
Mhm.
Proszę powiedzieć, bo...
Tak, jesteśmy w trakcie Wielkiego Zawierzenia. To jest taka duchowa akcja, która trwa już od 4 lat, od 6 do 22 sierpnia, 17 dni rekolekcji. I każdego dnia spotykamy się na Eucharystii, modlitwie różańcowej, na konferencjach i świadectwach. Zapraszamy różnych gości po to, żeby dać jak największej ilości ludzi możliwość zawierzenia się i swoich spraw Matce Najświętszej, jak to czynił zresztą święty Maksymilian. Także jeszcze czeka nas dużo rzeczy. Teraz w tej drugiej części mamy temat taki przewodni, to są zagrożenia duchowe. Obecnie głosi nauki ojciec Robert Stachowiak, egzorcysta. Dzieli się swoim doświadczeniem właśnie z posługi egzorcysty.
Mhm.
Za chwileczkę będziemy gościć pana Andrzeja Wronkę, będzie mówił o sektach, będzie mówił różne takie.
Czyli w ogóle jest wszystkie te inicjatywy, które pojawiają się tutaj podczas zawierzenia, to byłam kiedy? Dwa razy byłam, prawda?
Tak jest, 2 razy.
Też z konferencjami. Naprawdę przecudowni ludzie przyjeżdżają. Nie wiem jak teraz w pandemii, czy nie jest trochę mniej osób, ale pewnie transmitujecie.
Jest mniej, natomiast Matka Boża tak poprowadziła, że z momentu rozpoczęcia epidemii u nas się rozpoczęła telewizja. Dosłownie tak wszystko było, nikt nic nie planował, ale tak, kamera była, komputery, światłowody rozłożone, to wszystko tak jakoś się robiło.
Tak miało być.
I kiedy, dosłownie, kiedy wybuchła epidemia, po prostu tylko kilka kabelków i tutaj ojciec Wiesław jeszcze z kilkoma braćmi pracuje, także bardzo dużo teraz mamy transmisji, wszelkie czuwania, msze święte, adoracje, także
Przygotowała. Przygotowała wszystko.
A proszę mi powiedzieć jeszcze, o przepraszam, że tak proszę, przepraszam najmocniej, bo ja tak już mam coś sobie pomyślę.
nasz... Dobrze, dobrze. <laughs>
Co samo słowo zawierzenie, co to znaczy?
No to słowo jest od wiary, tak?
Bo dla mnie to tak różnie, tak nieraz słyszałam, że a to jest bohaterstwo, z czym się zupełnie nie zgadzam, tak?
No bo tak mówią, że zawierzyłem Maryi, o jak jestem fajny, bo już zawierzyłem i już nic nie muszę robić, jestem ważny, bohaterem, a do tego wszystkiego mogę usiąść na laurach.
Tak. I już mnie nic nie obchodzi. Bo dla mnie to jest taka bezsilność, tak? Takie gdzieś tam w środku sobie myślę, że takie zaufanie. Czy mam rację?
To znaczy tak, dla mnie osobiście też to jest wejście w relację osobową z Maryją jako matką, taką kochającą matką, do której mogę zawsze w każdej chwili przyjść z każdym problemem i ona zawsze problem rozwiąże. To jest to i na czym polega zawierzenie, poświęcenie czy oddanie, bo to są różne terminy. Przede wszystkim na poznaniu, kim ona jest. Im bardziej poznaję, kim jest Maryja, czyli jej miłość, dobroć, delikatność, że już tyle razy sobie poradziła, to wtedy tym bardziej rodzi się we mnie potrzeba kolejnych, że kolejne sprawy chcę oddawać. I taki przykład z życia świętego Maksymiliana, bardzo fajny zresztą, kiedy przyjechali dziennikarze i niuchali, szukali. No i wyniuchali, że Niepokalanów ma długi. Myślę, że na obecne czasy to byłoby kilkanaście albo kilkadziesiąt milionów. Potężna suma. No i przyszli do Maksymiliana i mówią: ojcze gwardianie, wiemy o długach, że macie takie duże, skąd ojciec weźmie tyle pieniędzy? A święty Maksymilian tak patrzył prosto w oczy zawsze i mówi: proszę pana, wszystko, co jest w Niepokalanowie, oddaliśmy Niepokalanej. To nie są moje długi, to są długi Niepokalanej. A czy ona sobie poradzi? Proszę pana, tyle razy sobie poradziła, to i teraz sobie też poradzi. Proszę być spokojny. Właśnie tak żyje człowiek, który się zawierza Matce Bożej, że jak zawierzasz, to już ty się nie martwisz, wiesz, że ona się o to martwi.
Ale pracujesz, prawda?
Ty masz pracować, tak?
Tak.
Oczywiście.
Masz słuchać natchnień, masz się modlić, masz robić swoją robotę, tylko że już nie jesteś sam w tym.
Tak.
Ja tak tylko dodam, że jeżeli ktoś, kto nas ogląda, ma pomysł, dlaczego to światło nam się zmienia, chociaż mamy postawione światło stałe, to proszę napiszcie nam o tym, bo nie wiemy.
To cud, cud, cud.
Tak, ładne jest, ładne jest.
<laughs> No to Maksymilian wchodzi i <laughs>
A Maksymilian wchodzi i nam tutaj robi ładne, ciepłe światło, a zaraz się robi zimne.
o,
Więc
łobuzuje <laughs>
Ale my mamy dobrą temperaturę, ciepłą, atmosfera jest też ciepła, także...
my też mamy, ten nasz projekt jest zawierzony Maryi też, on jest przez jej ręce zawierzony Panu Bogu, więc myślę, że ona też nad tym trzyma mocno rękę.
rękę.
Więc Ja wiem, że mamy za mało czasu, jest 23 minuty już mamy nagrane, więc żeby opowiedzieć o historii Maksymiliana, ale jeszcze jedną rzecz, tak dorzuciłabym na koniec i później zaprosimy już na zawierzenie.
No to właśnie. Ale to wrócimy.
Nagasaki. Bo to jest też historia nieprzeciętna w życiu.
Znaczy o tym też można długo mówić.
Długo mówić, ale tak w speedzie, prawda? A już sobie doczytajcie resztę.
Tak. Maksymilian bardzo modlił się i był pod wpływem małej Tereski. I myślę, że mała Tereska tutaj zadziałała, żeby on na tę misję pojechał, bo ona jest patronką misji. I pojechał w ciemno, nawet nie wiedział, gdzie jechał, gdzie jedzie. Wiedział tylko jedno, że chce jechać, aby ratować nieśmiertelne dusze, założyć tam Niepokalanów, tak jak w Polsce. Wielkie, ogromne problemy miał. Miał wrzody, nie mógł stać, musieli go bracia trzymać. Często brakowało pieniędzy, rzeczy podstawowych i tak dalej. I to jest niesamowite, bo kiedy został ochrzczony pierwszy Japończyk, po jakichś, nie wiem, 2, 3, 5 latach działalności, to Maksymilian napisał w liście, warto było dla tego jednego przyjechać. <laughs> To właśnie dla niego się liczył człowiek, nie maszyny, nie jakieś osiągnięcia, że teraz akcje, tylko konkretny człowiek, że to jest dusza nieśmiertelna, warto pracować, żeby chociaż jednego człowieka uratować.
To może warto było też dzisiaj przyjechać, że może jeden grzesznik, który nas ogląda, zawoła do Maryi.
A myślę, że może nie jeden.
Chociaż jeden, dlatego jednego chociaż warto.
<laughs>
I ja pamiętam, jak Nawrócona Wiedźma była pisana, to też napisaliśmy we wstępie, że jeżeli chociaż jednej osobie pomoże. I tak się odzywały te pojedyncze osoby. Więc myślę, że Maksymilian by się na nas nie zezłościł, że tutaj nagrywamy i tak mówimy o nim na luzie.
No z tym światłem coś kombinuję, tak, coś jedno.
Z tym światem ciekawa jestem, ale zobaczcie, jakie ono jest ciepłe, jakie ono się ładne robi, takie słoneczne, tak jakby nam tu dodatkowe...
A nie, bo my dreszcze przyszły.
Oj, tak jakby nam tu dodatkowe słońce
<laughs>
O już.
zaświeciło.
On tak rękę położy.
Więc tak. <laughs> Więc jesteśmy...
O, chyba tak.
No, a tak poczułaś?
<laughs>
Nie wiem, jaki masz układ z Maksymilianem.
O, nie będę tu opowiadać takich rzeczy.
No my mamy trochę świadectw też.
A ja mam do pań pytanie.
Tak?
Jesteście rycerkami?
Nie jesteśmy rycerkami jeszcze.
O, to musicie jeszcze przyjechać do nas.
Musimy przyjechać i porozmawiać o rycerstwie Niepokalanej.
O.
O, to zaskoczenie dla mnie. <laughs>
Jeszcze nie walczyłaś jako rycerz?
Nie.
No to wszystko przed tobą.
No i na tym będziemy kończyć, bo to już nie
Na tym będziemy kończyć. Zapraszamy. To teraz tylko w skrócie, o której, co, jak teraz od nas, u nas od wtorku do końca zawierzenia.
Codziennie wieczorem, środa, czwartek, piątek wieczorem, 17 różaniec, 18 msza święta i później te konferencje zapowiedziane. W sobotę ostatni dzień, ksiądz biskup Libera przyjedzie na zakończenie, o 11 msza święta, różaniec i pani Iwona Zielonko, jesteś Piękna, urzekająca, czarująca, specjalnie konferencja dla kobiet w Dzień Maryi Królowej.
Dla kobiet, tak. Okej. I w internecie, na stronie?
Na stronie www.niepokalanow.pl program jest. Zapraszamy każdego dnia i nie tylko w czasie zawierzenia, a sanktuarium jest czynne od 6 do 19 można się spowiadać. Zapraszamy tych wszystkich grzeszników, <laughs> którzy
Tak, niech Maryja przyprowadza tutaj.
No i tych, którzy mają potrzebę taką, tak, po prostu bycia
potrzebę.
To co, to dziękuję, chociaż nie chce nam się stąd wychodzić za
tutaj. Dziękujemy, ojcze.
<laughs>
bardzo.
Tak bardzo nam miło było z księdzem tu siedzieć, z księdzem, z ojcem. Ja to tak różnie mówię, tak?
Franciszkanin konwentualny, czarny.
Franciszek. <laughs> Także jeszcze raz dziękujemy.
Konwentualny, tak. Od słowa konwent, czyli klasztor, klasztorny.
I do zobaczenia chyba, tak?
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs> No to my też do zobaczenia.
Z Panem Bogiem. Trzymaj mikrofon, wyłączę.
Trzymam, trzymam.
Pa, pa.